No mi zależy, żeby to przeszło. No przecież ja mam naprawdę dużo roboty.
<laughs> Jak każdy, dobrze.
Mogę sobie coś tam wieczorem przepalić albo coś takiego, nie muszę siedzieć w Sejmie i o tym dywagować.
Witam was, kochani karawani, mops z tej strony, Cannabis News T V, największa konopna telewizja w Polsce. Moi drodzy, jesteśmy w Warszawie, jestem w Sejmie już po raz drugi. Pierwszy raz byliśmy tutaj, nie, już trzeci raz jestem podczas prac przygotowawczych na temat y, ustawy legalizującej marihuanę medyczną. Medyczną marihuanę już w Polsce mamy i teraz jesteśmy na pierwszym posiedzeniu y, zespołu parlamentarnego do spraw legalizacji marihuany. Moi drodzy, zostaliśmy zaproszeni jako wsparcie merytoryczne i medialne. Bardzo nam miło, cieszymy się, że możemy w tym uczestniczyć. No, bardzo odważna nazwa. Mam nadzieję, że uzyskamy jakieś odpowiedzi, nad czym ten zespół ma pracować, jakie są główne cele tego zespołu. Nie wiem, co mnie czeka, moi drodzy, dopiero ludzie się tutaj gromadzą. W związku z powyższym zapraszam Was na krótkie przebitki, wywiady z członkami tego zespołu, a pod koniec zrobimy być może jeszcze małe podsumowanie albo solo, albo z członkami Wolnych Konopi. Zapraszam.
Są trzy cele zespołu. <clears throat> Pierwsze to jest analiza skutków zdrowotnych, gospodarczych, społecznych, finansowych legalizacji marihuany. Drugie, prowadzenie ogólnospołecznej debaty na temat marihuany. Trzecie, wypracowanie rekomendacji i projektu ustawy w W W zakresie z szerokim udziałem partnerów społecznych, naukowych i gospodarczych.
Skupmy się na tym, żeby ten plan przygotować w miarę sprawnie, bo inaczej skończy się kadencja, a my jeszcze nie będziemy mieli pomysłu, jak działać. Dziękuję.
Minęło trzydzieści czterdzieści minut, a jeszcze nie padło to magiczne słowo, które łączy lewicę i rząd, czyli opodatkować. No, można się kłócić co do konkretnych wartości, natomiast na pewno można powiedzieć, że są miliardy złotych na stole.
zero przecinek zero zero siedem grama marihuany, siedem tysięcznych grama marihuany. W takiej sprawie pomagałem ostatnio jednemu z naszych widzów i może warto by było też, zanim będziemy rozmawiać o legalizacji, zająć się też tym, żeby nie wsadzali nas do więzień.
My możemy o legalizacji mówić dzień i noc, bo my to robimy od kilkudziesięciu lat, wie pani, i możemy sobie tutaj dyskutować na ten temat, natomiast nic z tego nie wyniknie. Najistotniejsze dla tego zespołu jest tak naprawdę, jaki jest plan konkretnie na to, żeby przekonać partię rządzącą podczas tej kadencji do tego, żeby chociaż siadła przy stole i zaczęła rozmowę.
O godzinie trzynastej będę musiała opuścić Państwa. Bardzo za to z góry przepraszam, nie mogłam przewidzieć tego wcześniej.
Zobaczymy, czy da się uszczelić panią przewodniczącą, czy wyjdzie tajnym wyjściem. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Miło mi za udostępnianie naszych odcinków, ale do, merytor- do, do sedna.
Tak.
Jakie są założenia i cele zespołu powołanego przez panią?
Czy naczelnym celem jest to, żebyśmy wreszcie zaczęli poważnie rozmawiać o marihuanie, nie traktowali tego jako jakiegoś zła, jakiegoś tematu tabu, żebyśmy otworzyli tę przestrzeń.
Mhm.
Uważam, że parlament jest do tego dobrym miejscem, od tego jesteśmy politykami, żeby rozmawiać o tematach, które są dla ludzi ważne, a niekoniecznie takich, które są dla nas jako polityków interesujące. I chciałabym, żeby politycy i PiSu, i Platformy Obywatelskiej, nie tylko Lewicy, zresztą czy Zielonych, czy, czy no, Wiosny Razem i tak dalej się tym zajmowali, ale żeby uznano, że ten temat jest po prostu tematem dla tysięcy ludzi ważnym.
Mhm. I jest jakiś pomysł na to, żeby ich tam przeciągnąć na naszą stronę?
Znaczy, po to się, po to jest ten zespół. To znaczy zespół jest częścią rozwiązania.
Okej.
Samo istnienie zespołu.
Którego szukamy cały czas.
Szukamy, to znaczy rozwiązania są różne.
Mhm.
Wiadomo, że rozwiązania w Polsce są bardzo różne, ale naszym, rozwiąza- naszym celem jest wygrać głosowanie.
Mhm.
I teraz przed chwilą zadawałam pytanie na tym zespole, co zrobić, żebyśmy to głosowanie wygrali. I teraz właśnie w tym momencie zespół na ten temat dyskutuje.
Mhm, mhm.
I są różne pomysły. Na przykład niektórzy mówią, zacząć od małej rzeczy.
Mhm.
Inni mówią, nie, trzeba to zrobić szerzej.
Mhm. Tak, ja do tego podsumowanie jeszcze zrobię.
Mhm.
I na koniec jeszcze, bo pani na początku przy powoływaniu tego zespołu mówiła, że celem tego zespołu nie jest legalizacja marihuany. Czy tak jest do końca? Bo z tego, co słyszałem, może być.
Może być, może być. Ale jeśli nam wyjdzie z dyskusji, jeśli mądrością grupową stwierdzimy nie, zróbmy depenalizację, to tak zrobimy.
Mhm. Mandacik.
Mandacik. Różnie to może być.
Mhm.
I ja mam jakby swoją preferencję, ale nie chcę za bardzo tego mówić, bo nie chcę, żeby po prostu się wszyscy odnosili potem do mnie.
Mhm. Dobrze.
Ludzie są tutaj, którzy mają doświadczenie naprawdę wieloletnie. Co powiedzą, to jest ważne.
Mhm.
A ja to po prostu ja patrzę na to z perspektywy polityczki.
Mhm.
No mi zależy, żeby to przeszło.
Mhm.
No przecież ja mam naprawdę dużo roboty.
<laughs> Jak każdy, dobrze.
Mogę sobie coś tam wieczorem przepalić albo coś takiego, nie muszę siedzieć w Sejmie i o tym dywagować. Żeby dywagować o tym,
No, tyle, że pani może bez stresu sobie zapalić. <laughs>
znaczy to jest różnie. Oczywiście mogę to zrobić poza granicami Polski, żeby już tutaj było jasno.
Jakby się uprzeć. A immunitet nie chroni? Nie działa to jakoś tak, bo tak się nie znam w polityce.
Nie, chodzi mi o coś innego. Ja, to nie chodzi o mnie.
Ja rozumiem.
Tak, ja trochę żartuję tutaj.
No ja też, bardzo fajnie.
Natomiast każdy ma różne rzeczy w swoim życiu i po to, żeby prowadzić zespół, no to ja bym bardzo chciała, żeby on był skuteczny.
Mhm. Mhm.
Lubię być skuteczna i chciałabym być.
Nie, no mamy tam, mamy tam solidną ekipę, więc mam nadzieję, że się uda. Nie przeszkadzam.
Ja też. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, miło było poznać.
Mnie również.
Wszystkiego dobrego.
No zapraszam na nasze zespoły.
Do widzenia.
L cztery dwa zero. Wracamy do sali. Czy są szanse, jak w ogóle na to reszta posłów Konfederacji, są szanse, że ktoś tam jeszcze dojdzie?
Znaczy, jeśli chodzi o Konfederację, to sześciu posłów jest na pewno zwolennikami tutaj legalizacji marihuany i poszerzenia dostępu.
Mhm.
Jeśli chodzi o medyczną marihuanę, to mam nadzieję, że wszyscy będą są ostatecznie za.
Mhm. A ta szóstka to jest szansa, żeby dołączyli do tego zespołu? Nie wiem, czy tak?
Do tego? No, z tego co wiem, niektórzy się noszą z takim zamiarem. Oczywiście to nie jest tak, że wszyscy, którzy mają zdanie podobne do nas, muszą uczestniczyć w tym zespole, bo to też jest bez sensu.
Mhm.
Tych, dzisiaj na koniec w ogóle dwóch posłów zostało tylko. Ja byłem i pani przewodnicząca, tak, już się porozchodzili.
Tak, no to prawda, to prawda.
Więc to i tak potem się będą nakładały te zespoły na siebie, więc, więc nie ma sensu robić masowych tych.
Okej.
To zadaniem takiego zespołu jest wypracowanie jakiegoś stanowiska, które później będzie przekazywane dalej, więc to nie chodzi o to, żeby tu, żeby tu wszyscy uczestniczyli, ale tak, no Kuba Kulesza na przykład zgłaszał ochotę, tylko teraz on miał chyba konwent seniorów, także też znowu, znowu mu się nałożyło i też, te, też, też nie mógł być znowu.
Mhm. Rozumiem.
Także, także myślę, że będziemy uczestniczyć w pracach i tego zespołu, i tego, i tego drugiego.
A jak?
Mam nadzieję, że trochę bardziej licznie niż teraz, ale też, ale też nie, no, kluczowe było pozyskanie kogoś z PiSu tutaj. To by zmieniło nam optykę.
No to mówimy też od dawna. Myśli pan, że w ogóle są na to jakiekolwiek szanse? I potem też...
Myślę, że do tego drugiego zespołu jest szansa, do tego marihuany medycznej, do tego trudniej i dlatego ja to tak nalegam, żeby to rozdzielić.
Mhm. Czyli pan twierdzi, żeby to rozdzielić, uregulować tą medyczną, czy jakieś uprawy narodowe?
No, no tak, dlatego że poseł PiSu nie będzie chciał przychodzić na, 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 na zespół do spraw marihuany, legalizacji marihuany, a do tej marihuany medycznej myślę, że może przyjść.
No. Tego się obawiamy.
Chociaż i tak jest ciężko, bo ja, ja, też, ja, ja się borykam z namawianiem, ja mam tam dwa inne swoje też zespoły różne, do których cierpliwie namawiam posłów z, z innych partii i to bardzo opornie idzie, bo inicjatywy nie zainicjowane przez daną partię są traktowane od, od razu podejrzliwie.
Mhm. Mhm.
Więc to i tak dobrze, i tak dobrze, że tutaj już są trzy.
No właśnie, tego się obawialiśmy. A to co pan sądzi na temat nazwy tego zespołu? Powinno być tak, czy może do racjonalizowania polityki narkotykowej albo...
Nie wiem, ja tam nie jestem ortodoksyjny, jeśli chodzi o nazwy, no jak zwał, tak zwał. No ostatecznie ten, ten, ten zespół to nie jest partia polityczna, która będzie wieszała swoje banery na ulicach, to jest na użytek wewnętrzny tutaj w, w Sejmie, więc, więc to nie ma aż takiego znaczenia, no.
A pan mówi, że może być ciężko dobrać posłów z PiSu ze względu na to, że jest to jakby lewicowy projekt, czy może być przez to, że jest do spraw legalizacji, nazwa właśnie odstraszy?
Też. Znaczy, no myślę, że z obu, z obu powodów. No to, że jest już, są już posłowie nie tylko z Lewicy, tylko z Konfederacji, z Koalicji Obywatelskiej, to na pewno trochę przełamuje już ten stereotyp, już ten stereotyp.
Mhm.
Natomiast no, to, że to, że to jest do spraw legalizacji marihuany, no, czym, od czego oni wolą się trzymać raczej z daleka ze względów takich tam, no, Mało racjonalnych zapewne, no ale wiemy jakich, to, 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 to tak, no myślę, że z, że z tego powodu przede wszystkim.
Mhm. Okej. A myśli pan, że są jakieś w ogóle szanse na legalizację?
Poza tym oni, przepraszam, przepraszam jeszcze, że wejdę w słowo, jeśli chodzi o, o podejście PiSu, to dobrze ilustruje, jak się prześledzi pracę w komisjach.
Tak?
Ja tam dopiero zaczynam tę pracę, ale już widać, że metoda jest taka, że wszystkie poprawki, które nie wychodzą od nich, posłowie PiSu odrzucają, nawet jeśli są sensowne i nawet no, bardzo ciężko jest do czegokolwiek ich namówić, bo oni mają przykazane, że przychodzą jedynie słuszne poprawki, prawda, zatwierdzone przez nich i te są wszystkie dobre, a cokolwiek innego się zaproponuje i próbuje do czegoś przekonywać, no to oni są po prostu to zupełnie głusi.
Mhm. Okej. Mhm. Masakra.
No, takie przynajmniej do tej pory moje doświadczenie, więc myślę, że to tu będzie bardzo ciężko cokolwiek zrobić.
To fajnie pisać te poprawki, czyli taka fajna praca, jak wiadomo, że...
No. Nie, no dlatego ja przestrzegam, no, tak samo miałem w Parlamencie Europejskim, ja tam też przestałem składać, przestałem składać poprawki, bo, bo widziałem, że po prostu wszystkie są z automatu odrzucone, jak było moje nazwisko, to, to no, nie miało to sensu.
No ja oglądałem pana filmy. Okej. Dobra.
No to dla, dla, dla statystyk tylko pisać poprawki to nie. No, nie wiem, czy to tak w każdej, bo może to są właśnie jakieś tam dotychczas niereprezentatywna próbka tych, tych, tych moich prac, no bo mieliśmy ile?
Mhm. Mhm.
Dwie, dwie sesje, teraz będzie trzecia, tak? Więc, więc może się jeszcze coś tam uda zmienić. Też pewnie kwestia wychodzenia jakichś kontaktów właśnie odpowiednich. Jeśli się zaprosi posła, który będzie przychylnie nastawiony do inicjatywy i on będzie referował potem kolegom pozytywnie.
Mhm. No właśnie o to chodzi. My też apelujemy, żeby pan tam chodził, wszyscy chodźcie i szeptać trzeba do uszka.
Dlatego, dlatego jest kluczowe, żeby, żeby zapraszać właśnie przedstawicieli, bez nich i tak nic nie zrobimy. Cała opozycja razem to przecież jest dalej mniejszość, więc potrzebne są głosy z PiSu, chociażby jakiejś frakcji, bo oni tam też mają trochę się między sobą jednak różni.
No, dokładnie. Mhm. Tak.
Solidarna Polska, yy, od frakcja Gowina i ten to jądro pisowskie. Na zewnątrz to ludzie najczęściej nie są tego świadomi, ale rzeczywiście z bliska te, te, te różnice czasami widać.
Mhm.
Więc być może chociażby któraś frakcja byłaby w stanie cokolwiek, yy, cokolwiek poprzeć w tym kierunku.
Próba generalna zespołu za nami. Jak panie to oceniają? Ym, pani powiedziała, że się dowiedziała wielu ciekawych rzeczy nowych i się nie boi też przyznać.
Tak, dowiedziałam się wielu.
Mogę pociągnąć ten temat. Czego się pani na przykład dowiedziała dzisiaj?
Tak, za, zaraz, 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 zaraz powiem, czego się dowiedziałam. Natomiast e, tak, to było pierwsze posiedzenie merytoryczne. E, pan powiedział próba generalna. No pewnie próba generalna, natomiast na pewno dużo emocji, bo e, temat jest gorący, temat wszystkich rozpala. E, było e, wiele takich głosów, może i takich i burzliwych, i trochę rozgoryczonych, ale bardzo dużo osób zabierało ten głos. Mnie to osobiście bardzo cieszy, bo przyszły osoby z bardzo różnych organizacji, reprezentujące też różne środowiska i prawie każdy chyba, kto przyszedł, ten głos przynajmniej raz zabrał, miał możliwość wypowiedzenia się. Można dodać, że obrady zespołu są nagrywane i można, jak ktoś ma ochotę te dwie godziny przeżyć jeszcze raz, może sobie włączyć.
Naprawdę?
Tak, na stronach Sejmu można, można się dokopać.
Mogę nawet panu podesłać link, wymienimy się adresami.
Będę wdzięczny, um-, umieścimy na naszych socialach. No, ja też chciałem powiedzieć, bo widziałem też sporo takich głosów, żeby się przygotować, że może nie wszystko Państwo wiecie i tak dalej. Ja się cieszę, jeżeli są też ludzie, którzy nie wiedzą wszystkiego, bo mamy kolejne osoby, które wiedzą więcej, więc też po to chyba y, to jest wszystko. Właśnie, po co jest w ogóle ten zespół?
No, ja przede wszystkim cieszę się bardzo, że jest takie zainteresowanie pracami tego zespołu ym, i że jest tyle chęci do dyskusji, do współpracy.
A z czego Pani wnioskuje, że jest zainteresowanie duże?
Ym, to była prawie pełna sala, chyba byliśmy konkurencyjni dla obok siedzącej komisji, ym, nie wiem, infrastruktury bodajże.
Aha, bo ja nie mam, nie mam porównania, czyli zapełniamy salę i na koncertach, i w Sejmie.
I emocjonalna dyskusja oznacza, że jest trochę, jest duże zainteresowanie tematem i najwyższy czas, tak? Bo w Polsce jakby jest najwyższy czas, żeby odtabuizować ten temat też w debacie parlamentarnej, więc ja jestem dumna z tego, że jestem członkinią pierwszego takiego zespołu parlamentarnego, o ile wiem.
Tak. Ja też jestem dumny.
I fajnie, że mamy, byli dzisiaj i posłowie Lewicy, i inicjatorzy tego zespołu, posłanka z Zielonych, Koalicji Obywatelskiej, poseł z, z Konfederacji, z, z S L D i tak dalej.
Mhm.
Także to jest, myślę, dobry początek.
Mhm.
Oczywiście na początek trzeba zapytać, czego wszyscy państwo chcecie z, z zespołu.
Właśnie, jakie mamy, bo jakieś plany ustaliliśmy, mniej więcej punkty, które są do zrealizowania, czyli tak pi razy drzwi, rozumiem, że jesteśmy jeszcze na gorąco, co ustaliliśmy dzisiaj, mniej więcej jakie mamy, trzy chyba punkty były, one też są wypisane, czy coś do tego doszło, co na następnym, bo rozumiem, że w lutym spotykamy się po raz kolejny.
Nie,
Tak, myślę, że będziemy się spotykać cyklicznie, co miesiąc i te tematy tych spotkań będziemy ustalać wspólnie z przewodniczącą, której, której teraz nie ma. Natomiast no, wszystkie oczywiście będą dotyczyć mniej lub bardziej samego tematu legalizacji marihuany. W tych luźnych rozmowach już, już po samym zespole, jak rozmawialiśmy, no to tak naprawdę kilka głównych tematów też się przewijało w Państwa wypowiedziach, między innymi kwestia możliwości upraw marihuany, skoro mamy medyczną marihuanę, tak? To jest jakby temat, który jest, jest ważny, jest do, jest do wzięcia.
I do zrealizowania.
I do zreali- myślę, że wszystkie są do zrealizowania. Pytanie tylko o czas i kiedy. I to numer dwa,
Numer dwa.
Depenalizacja.
tak, depenalizacja, czyli brak kary za posiadanie małych ilości narkotyków, żeby nie było.
Czyli jednak postaramy się zacząć tym małym kroczkiem, żeby może nie karali, nie zamykali za zero przecinek zero zero siedem grama, bo taką sprawę miałem, siedem tysięcznych. Pokazywałem na filmiku, ciężko było to zobrazować w ogóle, tego pyrpecia jednego.
Mhm.
Czyli mamy tak, yy, uprawy, dekryminalizacja, co jeszcze?
No i legalizacja w, po, po prostu.
I odtabuizowanie tego tematu też w parlamencie.
Też by.
Znaczy musimy wypracować, tak jak tutaj było dyskutowane, sposób, jak wciągnąć do tej debaty większość parlamentarną. Bo na razie jesteśmy w mniejszości.
Uzależnić od marihuany.
Edukować. Pan chyba, pan chyba na zespole właśnie mówił na zespole.
Właśnie, nie, ja żartuję. Zaproponowałem, no też myślę, że kampania społeczna, bo chyba naprawdę to jest świetne mhm. narzędzie. Dlatego też o to powiedziałem, ale już, bo też nie wiem, jak funkcjonuje Sejm. Wszystko wiem, że no, myślałem, czy jest jakiś budżet te, tego zespołu, czy nie ma budżetu, bo my byśmy na pewno mogli w tym pomóc, no ale tak jak
Po nocach.
To jest ciekawostka, spotyka, spotkaliśmy się dzisiaj w samo południe.
wspominałem, ciężko jest.
To jest
A nie, a nie,
A?
naprawdę jakaś nowinka, a nie w środku nocy.
nie w środku nocy. <laughs>
Proszę to w ogóle też podkreślić, tak.
Tak? No to podkreślamy.
Przyjechałby pan do nas o dwudziestej trzeciej.
No pewnie.
Dobra, okej, to ja będę o tym pamię- pamiętać, układając harmonogram kolejnych, kolejnych spotkań.
Już się nagrało, powiedziałem, to będzie trzeba jechać. Dobra, nie zatrzymuję pani. Zrobimy jeszcze podsumowanie z chłopakami z Wolnych Konopi. Yy, miło było poznać.
Miło również.
Dziękujemy za zaproszenie.
My
Do zobaczenia w następnym
Yy,
dziękujemy za to, że przyjechaliście.
miesiącu.
tak, służymy pomocą i no, yy, to wszystko.
Do następnego.
Do następnego.
Super, dzięki.
Dzięki. Elo cztery dwa zero. I jak oceniasz? Po raz dziesiąty mówić o tym samym?
Nie będę malkontentem, <laughs> nie będę malkontentem i nie będę narzekał, umówmy się.
Czy setny?
Natomiast no dobrze, że zespół powstał. Chciałbym, żeby nagle oświecenie spadło na głowy prezydium i, i zaczęła się tak jakby wytyczona dyskusja, bo kurczę, liczę na to, że my na następnym spotkaniu będziemy rozmawiać o konkretach. Ja liczyłem trochę, że prezydium już ma mniej więcej wstępny plan na regulację i no, tak jakby wypadałoby mieć, ale skoro nie ma, to no, też nie obrażajmy się, bo rozumiałem, tak jakby było do przewidzenia, że prezydium po prostu chce poruszać ten temat, ale nie porusza się w tym temacie, przynajmniej do tej pory nie poruszało.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mhm.
Więc
Nie, rozumiem, że też mają dużo pracy, pełno innych zespołów, więc też po to jesteśmy, żeby pewnie ich jakoś dokształcić i chociaż no już kształcisz trochę już tych ludzi.
no oczywiście, tak. Pewnie. Natomiast nie, jak, naj, jak najbardziej. Ja uważam, że dzisiaj e, potrzebujemy tego, żeby prezydium przede wszystkim podejmowało konkretne decyzje, czyli żeby następne spotkanie było merytoryczne odnośnie, według mnie, e, kon- konkretnej legislacji.
Mhm.
Czyli uważam, że jak najszybciej po, powinien powstać wstępny projekt legislacyjny regulacji, jak e, rozmawiać w tej chwili o tych regulacjach konopnych, jak by to miało przebiegać. No i liczyłbym na to, że na następnym prezydium dowiemy się, jaki jest plan na przekonanie rządu i ludzi rządzących do tego. No bo nasz,
Myślałem, że powiesz, że ile na własny użytek się dowiemy już.
no myślę, że się szybko nie dowiemy, natomiast dzisiaj dałem też podpowiedź odnośnie jak robić z dekryminalizacją, z którą już tak jakby przeszliśmy wszystkie etapy, zostało domknięcie tej sprawy, więc liczę na to, że dzisiaj zapisali, dzisiaj spotkają się i porozmawiają o tym, więc to, to, to było świetne, gdyby dopchnęli to do końca i ta dekryminaliza-, dekryminalizacja, depenalizacja tam najlepiej do, zero, do, do trzydziestu pięciu gram e, i temat poruszenia właśnie trzech krzaków też był, bo to jest normalna rzecz.
Mm. Mm. Mhm. No notowali, notowali, widziałem, że notowali. Mhm.
Nawet dzisiaj, kiedy rozmawiam z PiS, pamiętam ostatnio siedziałem i ktoś z PiSu wyskoczył odnośnie właśnie tego, że w Czechach to mają. Czyli już mamy dość ciekawe, bo kiedyś PiS, przepraszam, nigdy, nigdy by się nie wychylił z takim pomysłem, a jak patrzę, no.
Mhm. A jak w ogóle ich, ścią- ich ściągnąć tutaj? Masz jakiś pomysł, co rozmawiać, chodzić, gadać, mówić?
Trzeba do nich, ja myślę, że trzeba iść rozmawiać. Ja myślę, że trzeba wytypować posła, który obecnej kadencji, który jest najbardziej, ma możliwości, powiedzmy, prowadzenia takich rozmów, który nie jest który potrafi, powiedzmy, <laughs> przeprowadzać takie rozmowy i potrafi siąść, rzeczowo porozmawiać z PiS i wytrzymać też ich opór w pewnym momencie i przekonać ich, bo to też na tym polegało podczas zeszłej kadencji, że no trzeba zdać sobie z tego sprawę, że ktoś ma prawo czegoś nie wiedzieć, a naszym zadaniem jest tak jakby przedstawienie mu e, rzetelnej informacji.
Mhm. No. Ciężka praca. Mhm.
E, Mało tego, licząc na to, że to nie szybko zostanie zrozumiane, więc tak jakby mieć już plan założony na to, co przez najbliższe miesiące będziemy robić.
Mhm.
Tego liczyłem trochę na, na prezydium dzisiaj, że taki plan ma, tak jakby co wdrażać, bo dzisiaj bez dialogu <laughs> wewnątrz tam, to my możemy się tu spotykać wielokrotnie i powstanie co? Po czterech latach projekt ustawy, który już jest gotowy? Który leży, tylko go wziąć i dzisiaj go przedstawić rządowi? No absurd.
No tak, no to spotkanie trochę wyglądało, jak my się spotykamy czasami i...
No dlatego też...
No ale dobrze, że przynajmniej słuchali, notowali, więc może coś z tego będzie.
Dlatego też na przykład zebrania zespołu do spraw medycznej marihuany robiliśmy rzadko, ale konkretnie. Tak jakby spotykaliśmy się, podsumowując konkret i tak jakby zadając pytanie do instytucji, które się tam konkretnie po to z nami spotkały, co dalej i co powinny robić.
Mhm. Dobra.
Więc dzisiaj liczę na to, że zespół się trochę ogarnie, no bo to jest początek, więc liczę na to, że po prostu są pierwsze koty, koty za płoty i że w miarę następnych spotkań, czy w lutym, w marcu zobaczymy, że jednak prezydium podchodzi poważnie do tego, no i że będziemy mieli projekt, który będziemy mogli jakoś przepychać przez Sejm. Ja oczywiście
I żeby trochę dłużej może siedzieli też wszyscy z nami. A z tym pewnie ciężko jest czasem.
ee, najlepiej, żeby nikt nie siedział.
<laughs> I tym zdaniem zakończmy.
Pozdrawiam.
Co to był za balet? Nie, to jest złe podsumowanie Zespołu Parlamentarnego do spraw legalizacji marihuany. Moi drodzy, um, dłuższe podsumowanie tego całego spotkania będzie, znajdziecie na pewno na moim kanale, na kanale WeedWeek. Zrobimy tam sobie dłuższą rozmowę z Kubą Gajewskim, z Andrzejem Dołeckim, z Wolnych Konopi, moi drodzy. Um, kilka słów. No już teraz zapewne wiecie co nieco z wypowiedzi polityków, którzy uczestniczyli w tym zespole. Um, z mojego punktu widzenia, no jest tak, jak się spodziewałem. Yy, uprzedzając wa- wasze wszystkie pytanie, no żadnych konkretnych kroków nie poczyniliśmy jeszcze dzisiaj, ale też się tego w ogóle nie spodziewałem. Yy, Politycy tutaj też sami przyznali się do tego, że wielu rzeczy się dowiedzieli, więc mam nadzieję, że się doedukują. Mamy naprawdę grono zajebistych ekspertów, od rolników przez farmaceutów, poprawników, ekonomistów, ekspertów medialnych, więc no grono jest zacne. Są na pewno bardzo dobre chęci. Jest jeden, jeden ogromny problem i też ym, to, co wcześniej powiedziałem, czyli nazwa tego zespołu, ale zostanie prawdopodobnie zespół do spraw legalizacji marihuany. Większość tutaj zgromadzonych stwierdziła, że jest to fajna nazwa, ponieważ ym, zwraca uwagę na problem.
Prowokuje do dyskusji. I druga najważniejsza kwestia to jest pozyskać po prostu polityków PiSu. Ogólnie więcej polityków, no ale przede wszystkim polityków partii rządzącej. To może być bardzo, bardzo trudne, żeby przekonać ich do wstąpienia do zespołu parlamentarnego do spraw legalizacji marihuany i do zespołu, który jest założony poniekąd przez Lewicę. Trzymamy kciuki. Drugie posiedzenie ma być jedenastego lutego. Jeżeli nam czas na to pozwoli i fundusze, na pewno się pojawimy tutaj po raz kolejny z kamerą, moi drodzy. Tak jak powiedziałem, dłuższa jakaś taka dyskusja, wnioski będą na moim kanale WeedWeek. Zrobimy sobie tam dłuższy taki podcast z Kubą Gajewskim, Andrzejem Dołeckim, Maćkiem Kowalskim. Naprawdę cieszę się, że mogłem tutaj być, w tym uczestniczyć. Swoje trzy grosze dorzuciliśmy. Fajnie, że taka inicjatywa powstaje. Mam nadzieję, że to się będzie rozwijać i to nie będzie tylko takie gadanie o yy, wokoło tematu, tylko że będą po prostu jakieś konkrety. To chyba wszystko. Miłego dnia Wam życzę. Do zobaczenia.